Andrzej Celiński to nie tylko człowiek dawnej Solidarności, jej legenda. Znam go jako bardzo otwartogłowego, myślącego kreatywnie. A dzisiejszy świat, który zmienia się szybciej i głębiej niż ktokolwiek mógłby przypuszczać, wymaga takich ludzi tam, gdzie się rozstrzygają losy państwa, naszego społeczeństwa. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że żyjemy w warunkach zupełnie innych niż poprzednie pokolenia, niż my sami jakiś czas temu. To trzeba umieć dostrzec, to trzeba umieć zrozumieć, przeanalizować. Nie dyskutujemy o tym w naszym kraju. Mam wrażenie, że jako naród, jako społeczeństwo dryfujemy w przestrzeni bez uświadomienia sobie kierunku, w jakim podążamy. Tacy ludzie jak Andrzej Celiński, rozumiejący współczesny świat i umiejący odpowiadać na pytania współczesności, są nam bardzo potrzebni. Warto go poprzeć. Popieram Andrzeja Celińskiego.
Polska jest tak piękna i kochana, że dyletanci nie powinni nią rządzić.